Dla jakich wartości parametru m funkcja f od x, tak mamy, jest malejąca? Tutaj jeszcze raz napiszę, chociaż tu ładnie widać, ale mamy tak, jest to nasza funkcja liniowa. Tak? I jak mamy funkcję liniową y równa się ax plus b, to o tym, czy funkcja jest rosnąca, malejąca lub stała, decyduje współczynnik kierunkowy. Co to jest? To jest to, co stoi przy x, czyli to a. Jak jest większe od zera, to funkcja rosnąca. A równe 0, funkcja stała, a mniejsze od zera, funkcja malejąca. My chcemy, żeby funkcja była malejąca, więc to, co stoi przy naszym x, to całe. Czyli m minus 1 piąta musi być mniejsze od zera, czyli m musi być mniejsze od 1 piątej. Zaznaczymy na osi 1 piąta. Liczby mniejsze od 1 piątej są z tej strony tutaj. Czyli mam m należy od minus nieskończoności do 1 piątej. Macie pytania, piszcie.